Udało Wam się wczoraj dobić 5 łapek w górę, więc tak jak powiedziałem, dzisiaj będzie kolejny film. I dzisiaj też 5 łapek w górę i kolejny film właśnie z tej serii pojawi się na tym kanale. Tymczasem kupię sobie jakiś nowy sprzęt i narty. Jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I to tyle. I co mi to dało? To jest coś tutaj. O, mam tutaj jakieś takie narty. O, i to mi wydłuża lot. Ulala. To fajne jest. To mi nic nie daje? To mi nic nie daje. Mam jeszcze coś? A tu mam te, co mi wydłużają lot. Tu mam kombinezon. Wow! Teraz będę totalnym kozakiem. I to jeszcze coś ze Estonii miałem. Oj, Kazachstan. Kask. No dobra, to... To mi coś zrobi? Halo. No i to mi wydłuża lot. No to halo. Dlaczego ja nie mogę sobie kasku założyć? Mogę i teraz co? Jestem totalnie wykokszony. No dobra, no to zaczynamy Puchar Świata. Załaduj. No to teraz jestem totalnie <laughs> wykokszony. To jak to będzie teraz wyglądać? Co ja będę wszystko wygrywał? No dobra. Wow, 1-2 metra za wcześnie. Ale z tego co widzę, to dużej różnicy mi nie robi. W ogóle się wywaliłem. Oby to nie było kontuzji. No i co? Wywaliłem się i do pobicia 55 metrów? Czekaj, co? Konkurs. Dobra, no to zaczynamy konkurs. Do pobicia minus 17 metrów? Co? Czekaj, że co? Jakie minus 17 metrów? Oj, troszeczkę za późno. Dobra, tutaj no lot jest tym najgorszym momentem. Ale wylądowałem telemarkiem pięknie. No i pierwsze miejsce, 19 noty, jedna 19,5, jedna 18,5 punktowa, to są wykluczone. Nie no, ale teraz jak ja jestem już takim kozakiem, no to tu nic nie powinno być dla mnie problemem. No teraz w miarę jakieś porządne wybicie. Ej, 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 ej. Porządne wybicie, ale zepsułem. Ale będę pierwszy. No dokładnie, do pobicia 96,5 metra, to na spokojnie, no. 10 metrów bliżej niż w pierwszej serii, ale reklama. I znowu będzie pewnie na miniaturkę reklama. Dlaczego? To reklama tutaj jest. Ja nie chcę mieć miniaturkę z takiej reklamy. Naprawdę nie chcę. Następny konkurs dawajcie. Vikersund K105. No to ten mały Vikersund teraz. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
No, z tego co widzę, no to najlepiej mi nie pójdzie, chociaż... Czy to było za tą zieloną linię? Nie, znaczy, no nie. Ale prawie tymi punktami nadrobiłem za styl. No, zobaczmy konkurs. Pierwsza seria. <clears throat> Wiatr od góry, no to tak nie za ciekawie. Nawet w górę, w górę! Gościu. Łocie panocko i tu zepsułem. No to tutaj wysokiego miejsca nie będzie. 24 dopiero. Teraz nie wiem, ile bym musiał skoczyć, żeby być pierwszy. Adam Mały. Pierwszy. Oczywiście to pewnie chodzi o Małysza. No, warunki praktycznie bezwietrzne. Widać, jak ten wiatr tutaj szaleje. Warunki bezwietrzne. Widać w sensie strzałka jak szaleje, nie wiatr. Tymczasem ja tutaj daleki, piękny skok. Gdybym tak skoczył w pierwszej serii. 300 punktów prawie. Nie ma oczywiście miejsca na podium, który byłem. O! Jakiś turniej też wygrałem od razu. Czwarte miejsce. No jak było w tym turnieju? No to widać. O, w ogóle to było rower. No dobra, no to Puchar Świata, który jestem. No tutaj pierwszy, ale z dużą przewagą. Rozumiem, że to był drużynowy. Czy nie? Czy po prostu dwa razy Vikersund jest? Bo jak to był drużynowy, no to tak trochę słabo. No słabo. Your team, no to to jest drużynowy. Chyba, no właśnie. No to w tym <laughs> drużynowym chyba raczej no za dobrze mi nie poszło. Niestety. Ani jeden dobry skok, chociaż tutaj. Tylko muszę zobaczyć, jak to mam w miarę lecieć. No tutaj mi bardzo ściągało tam w górę, ale no to pewnie przez wiatr. No i jakbym tak skakał cały czas, no i pierwszy jestem. Ale czy zakończę pierwszy? Chyba nie jest. Chyba z tego co widziałem, to nie zakończyłem pierwszy. No niestety. Nie zawsze ma się to, co chce. Ale minimalnie, naprawdę. Tutaj ten jeden skok. Drużynowy Puchar Świata jestem drugi. <laughs> Ex aequo z Polską. Ja nie mogę. No. Dobra, Puchar Świata to mnie nie obchodzi. Klingenthal. Jeszcze chyba, nie no, wygrałem coś dzisiaj, czy nie? Nie wiem, czy wygrałem coś dzisiaj. Nie no, chyba ten Vikersund, nie, nie wygrałem. Jeszcze dzisiaj nic nie wygrałem, ale mnie tutaj szarpie w powietrzu i nic nie wskazuje na to, żebym cokolwiek wygrał. Chociaż to były tylko kwalifikacje. To gdzie mi ten ślizg i to wszystko, co mi powinno dać bonusy? Ja się pytam, gdzie to jest. To ja to po to zrobiłem, żeby teraz 16 być? Klingenthal, ale po to w sumie te pierwsze dwa odcinki robiłem, żeby teraz przewagę mieć w Pucharze Świata i nie musieć zajmować tak wysokich miejsc.
Ale to jest też bardzo ciężkie utrzymać ten pasek na zielono. Ależ teraz pięknie pociągnąłem ten skok. Tutaj ta końcówka, ale było noszenie. No jednak jestem pierwszy. No ale tutaj jeszcze zaczynają takie problemy, tak w miarę wyrównana walka. Więc zobaczmy, na pewno już na końcu nie będę tak często wygrywał. Uuu, za późne wybicie. Co może bardzo, bardzo tutaj zmienić losy całego tego turnieju. Chociaż z tego co widzę to nie, bo cudownie w powietrzu cały czas ten pasek był praktycznie na zielono. No i wygrana. Włączyłem nagrywanie, włączyłem, więc pięknie, pierwsze miejsce. Dobra. Następny konkurs. Oberstdorf K220, czyli pierwsze takie loty jeszcze większe. Wcześniej był chyba tylko Ironwood K200. No to tutaj będzie trzeba się postarać. No. Tutaj faktycznie będzie długo w tym powietrzu i upadek. Ajajaj. Teraz przynajmniej zapamiętam, że przy lądowaniu będzie taki duży spadek. Seria kwalifikacyjna, ale to jest chyba konkurs drużynowy. Chyba jednak nie, dobra. <clears throat> Dobra, no to teraz zobaczmy, bo to wybicie jest tutaj najgorsze. No właśnie. O, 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 nie, nie, nie. Nie ma takiego... Nie, no jest bardzo mocny wiatr. Ale wylądowałem tym razem i to telemarkiem. Nie tak daleko jak miałem, ale czwarte miejsce, o 5 punktów więcej mam. Co to za jakieś reklamy? Football Manager, Top 11? Nie wiem. Top 11. 6 punktów straty do pierwszego miejsca, więc zobaczmy. Oberstdorf, seria finałowa. Jak mi pójdzie. Piękne wybicie. Będzie trochę gorzej. Nie, w ogóle nie wylądowałem. Ajajaj. Ajajaj, ajajaj. No i nie ma miejsca na podium. Loty Pucharu Świata, ale jestem pierwszy, 52 punkty. Turniej. Też jestem pierwszy o 1 punkt. No nie, no to tutaj będzie Pucharze Świata, no dobra, jeszcze jestem dużo pierwszy. <laughs> Dobra, to jest fajna skocznia. Fajną skocznię mamy. Ale co, jestem wolny.
To naprawdę wybicie będzie miało duże znaczenie, chociaż z tego co widzę, lot też, ależ pięknie daleko poszybował. No takie slow motion można powiedzieć, że w locie było robione. No i pierwszy, dobra. Tą skocznię bardzo lubię. Fajna do nabicia punktów do Pucharu Świata. No tym razem za późno, ale o, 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 widzicie? Tutaj trzeba bardzo uważać. No jeszcze bym prawie nie wylądował. Na początku w ogóle jak grałem w tą grę, to nie ogarnąłem, jak się skacze, i po prostu klikałem dwa palce i dalej trzymałem. Już próbowałem sterować tym właśnie palcami. Jak to jest w Ski Jumping 2020. A tymczasem seria finałowa na Bad Griesbach. Na alpeńskim pucharze. Dobra. No i może być lot w miarę daleki. Tutaj myślę, że do tego rekordu świata można się zbliżyć. No, dałoby się zbliżyć. No i pierwsze miejsce. Nowy poziom. 10 minut trwa dopiero odcinek, więc lecimy dalej. Willingen K190 to już chyba są do lotów narciarskich, więc no tu by się przydało, żebym się postarał. Chociaż trochę. Dobra, no i tu widać, lot narciarski od razu bardziej szarpie, jest ciężej. No i ale jednak będę pierwszy. Bo tutaj na Willingen widzę, że tutaj jest chyba coś źle ze skocznią zrobioną i z umiejętnością. Znaczy nie wiem, to w sumie nie z umiejętnością botów, bo oni tam dobrze skaczą, ale w sensie źle jest skocznia, bo jak to patrzę, jak jest rekord świata, <clears throat> no to faktycznie może być coś źle. No zobaczmy, pierwsza seria. Nie patrzyłem, ile muszę skoczyć, to może być ten błąd główny. Dobra, <laughs> już myślałem, że się źle wybiłem. A tutaj no powoli, powoli teraz próbuję, bo widzę, że jest słaby wiatr. Więc tutaj nie trzeba się tak wcale szamotać z tym. <laughs> A i tak się skoczy bardzo daleko. No ja nie wiem, jaką będę miał przewagę, ale będę miał dużą przewagę, ogromną przewagę będę miał nad drugim miejscem. No 50 punktów. Seria finałowa. No ten konkurs mi tutaj nadrobi w tym całym turnieju alpeńskim. Bardzo dużo punktów, ale ten skok może mi tą przewagę zniwelować z tego konkursu. Znaczy ja wiem, że będę pierwszy, no właśnie, już przeciąłem tą zieloną linię, ale i tak bardzo daleki skok. A w sumie to lot bardzo daleki. No i prawie 500 punktów za jeden turniej, kiedy to moi przeciwnicy pewnie mają po 400. No właśnie. Puchar świata w lotach, 77 punktów w turnieju. Prawie już zrobiłem cały turniej, więc Ramsau będzie ostatnim chyba w tym odcinku turniejem. I tak jak mówię, 5 łapek w górę, jutro kolejny film z tej serii.
U, tu będzie ciężka skocznia, niby mała, ale ciężka. Znaczy ja tam... Da się skoczyć o wiele dalej. Myślę, że tak z 10 metrów. Więc zobaczmy, pierwsza seria. Jak mi pójdzie. O, piękne wybicie. O, ja nie mogę, ale gorzej w locie. Fatalnie w locie. Fatalnie. Piąte miejsce. Da się o wiele dalej, gdybym tak teraz tego nie zwalił w locie, to byłby o wiele dalszy skok. Dobra. Tym razem za wcześnie znowu. Ale tutaj patrzę się już bardzo na tego skoczka, bo tu widzę, że jednak patrzenie na tego skoczka dużo daje i jest, będę pierwszy, ale który będę na sam koniec, bo to jeszcze pięciu, czterech zawodników zostało. Myślę, że mogę być na podium. Jestem na podium, ale teraz na którym miejscu? Może na pierwszym jakiś tutaj poziom. IQ, IQ. A to ten ostatni robię z zamkniętymi oczami. Dobra, i które miejsce? Uwaga, pierwsze miejsce, pięknie. No i co? I tu bym to wszystko zakończył. Dobra, lecimy jeszcze. Kończymy ten puchar alpański Neustadt. Diese Neustadt 5 jest. A tutaj zwykły Neustadt. Dobra. Ale pięknie, ale pięknie w tym powietrzu. Jest daleko. Piękny skok. To raczej loty nie są, chociaż no jak 191 metrów to jest lot, ale no myślę, że to nie jest skocznia do lotów narciarskich jednak. Zobaczmy teraz pierwszy skok w tym turnieju mój. Czy no kwalifikacja niby też jest częścią turnieju, ale tutaj niestety nie ma nagród za wygranie kwalifikacji, ale tam mnie w ostatniej fazie lotu to jest zupełnie jakieś turbulencje i no skok był skrócony. Ale jest pierwsze miejsce z dużą przewagą. Seria finałowa. I zobaczmy, jak wygrywam cały alpejski puchar. Jak wygrywam ten konkurs. Teraz. O, wygrałem. No, dobra. No i pięknie. Fajnie kończymy ten odcinek. Bardzo fajnie. 5 łapek w górę, jutro kolejny z tego. No i pięknie. Punkty w każdym konkursie. Duże wymagania w turnieju. Jaka przewaga. W Pucharze Świata też. I do kolejnego odcinka. Cześć.